Już czas wyruszać. Przygotuj się do bitwy, Sebus.
Ja dołączę z Redoxem później, mam sprawę do mojego ojczulka, nigdy nie dał mi zabawki, muszę to zmienić.
Powodzenia.
Czy ten miecz nie jest piękny? Ojciec jednak mnie kocha, mohehehe. A jednak się udało, myślałem, że Beliar nam nie pozwoli. Niech nie myśli, że go kocham, nienawidzę go, nie będę jego narzędziem. Miecz jest przepełniony mroczną mocą Beliara, ale jest też dobrym narzędziem w moich rękach. Hehe, teraz z łatwością rozwalę orków.
Kolejna mora.
Uff, poszło łatwiej niż myślałem. Witaj, jesteś tutaj przewodniczącym niewolników. Czas na rewolucję. Jesteś na pewno najemnikiem orków. Nie, nie, jestem posłańcem buntowników. Przysyła mnie Olivier. Teraz mi ufasz, co? Ech, wierzę ci, ale to nie będzie takie łatwe. Orków na tej farmie jest trzydziestu. Co dzień wychodzą do lasu na polowanie. Wracają równo z zmierzchem, ale my niewolnicy zostajemy z dziesięcioma orkami. Potrzebujemy broni. Pięć paczek wystarczy. Przynieś nam broń, wtedy staniemy do walki. Powiadom pod ziemię. Dobrze, przyniosę broń od buntowników. Jasna cholera, bandyci.
Jakie rozkazy?
Baptized in fire, forty to one. So silent before the storm, awaiting command. A few has been chosen to stand as one outnumbered by far. The orders from high command. Fight back, hold your ground. In early September it came, a war unknown to the world. No army may enter that land that is protected by Polish hand. Unless you are...
Ech, niech to szlag. Tylu dobrych ludzi. Niech Innos ma ich w swojej opiece, ale to, że uda nam się zdobyć to farmę, to nie znaczy, że jesteśmy niepokonani. Jeden z gwardzistów pójdzie do Gregora po wsparcie. My zostańmy na farmie. Trzeba trochę ją odnowić, ustawić posterunki. Trzeba pochować tych biedaków. Zajmiemy się tym.